Stuck in my brain.
Cześć kochani, witam na vlogu. Zaczynam go od konkretnego trunku zero procent, który mi się należy, ponieważ wczoraj nagrałam praktycznie cały dzień jako tego vloga i nagrał się bez dźwięku, bo miałam zły kabel od mikrofonu. Jest tylko jakieś takie dziwne A ja wzięłam sobie bardzo wasze sugestie do serca, ponieważ pisaliście na Insta, że lubicie vlogi, że chętnie je oglądacie, a ja praktycznie cały czas siedzę w domu i teraz mam kilka paczek do odebrania. Jedna jest z książkami, inna zamówiłam sobie takie ciuchy, leginsy, coś w tym stylu, no bo w czym teraz wychodzę? Tylko w leginsach. Dlatego będzie trochę unboxingu. Robię też ciasto, które właśnie wczoraj robiłam i nagrałam, więc zrobię wam tylko taką zbitkę i pokażę, jak wyszło, bo wyszło naprawdę niesamowite. Naprawdę wyszło mega. To puszczam wszystkie przebitki, jak wyglądało robienie.
Stuck in my brain, yeah.
A teraz efekt. Zobaczcie, jest naprawdę mega. Wygląda trochę jak taki chleb, powiedziałabym, ale jest niesamowite. W smaku jest tak pyszne, tak cynamonowo, cukrowo, naprawdę takie soczyste, rodzynkowe. Nie mogłam się powstrzymać i zjadłam kawałek, chociaż miałam je zatrzymać całe. Kto może mnie winić? Dlatego właśnie, a propos siedzenia w domu, ja nie robię prawie nic oprócz oglądania seriali, jedzenia, czytania książek, siedzenia na komputerze. Miałam wielki plan uczyć się hiszpańskiego, bo już kiedyś sobie postanowiłam, że się nauczę, ale jakoś tak średnio mi to wychodzi na razie, ale robię kurs marketingowy. Jeśli chodzi o seriale, to pewnie was nie zaskoczę, ale obejrzałam cały czwarty sezon Domu z papieru. Był naprawdę mua! To napięcie, ta akcja, to wszystko. Taki człowiek szedł i machał, ale nie wiem do kogo. Ja za każdym razem, jak w hiszpańskich serialach, myślę, że już grubiej być nie może, to w każdym kolejnym sezonie jest jeszcze grubiej. Dom z papieru to totalny hit. Ti amo, tu, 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 tu. Nie przejmujcie się, nie rzucę kariery dla śpiewania. Z takich fajnych rzeczy zamówiłam też lampy do nagrywania, ponieważ ten oto delikwent, który tu przed chwilą był, zbił mi dwie. Dwie lampy zbite. Z takich fajnych rzeczy obejrzałam też cały sezon Shadowhunters. Sorry, całe, wszystkie sezony. Całą... Co? Całe Shadowhunters. Bardzo lubiłam film i nigdy nie oglądałam serialu i pomimo, że był trochę infantylny, no to jest fajna taka rzecz, żeby po prostu sobie włączyć i pooglądać. Oglądam też Czarną Listę, teraz wychodzą nowe odcinki i to jest z kolei taka rzecz, która jest binge odporna, ponieważ każdy odcinek ma inną fabułę I naprawdę daje radę obejrzeć jeden odcinek do kolacji, jeden odcinek do obiadu, jeden gdzieś tam i nie siedzieć i nie spędzić dnia na jednym sezonie. Teraz już mamy wpół do drugiej, więc zaraz zbieram się na obiad. Rano już sobie poćwiczyłam, zrobiłam sobie koktajl, też was przewinę.
Ooh, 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 ooh. Oh, stuck in my brain, yeah. Ooh, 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 ooh.
Witam z powrotem. Właśnie taki ten vlog trochę urywany, no bo co zrobić, jak wczoraj mi się naprawdę wszystko...
Stuck.
Boże, jak ja się tym wkurzyłam. Przyszedł mi komplet, jeden. W ogóle zamówiłam mały. Zamówiłam go z takiej stronki, którą nie znam i zamówiłam dwa komplety. Przestań. Natomiast drugi, powiedzieli, że nie mają go teraz w magazynie. Muszą poczekać jakieś około trzydzieści dni na dostawę i dopiero go dostanę. Leginsy są mega fajne, naprawdę są idealne, więc na pewno będę je nosić, czy na siłkę, czy tak od domu. Naprawdę mega. Natomiast ten stanik, nie. Nawet go nie zakładam, bo cenzura. Mam wrażenie, że wygląda trochę inaczej niż na internecie, no ale dobra, jest okej, także biorę. Czas na trochę pracki, obiadek i będę tutaj robić tablicę motywacyjną, bo moja jest taka dosyć biedna, jak widzicie, i trochę ją przerobimy, dodamy zdjęcia, cytaty, więc będzie ekstra. A propos fajnych rzeczy, teraz, teraz w ogóle czytam książkę, która jest mega, naprawdę, Pod taflą Louise O'Neill i w ogóle sięgnęłam po tą książkę, bo miałam ją na półce i tak sobie pomyślałam, a dobra, poczytam coś takiego lekkiego, to jest w ogóle o syrenkach, to jest taka powiedzmy nowoczesna adaptacja Małej Syrenki i myślałam, dobra, to będzie takie, wiecie, a do poczytania o syrenkach. Natomiast w ogóle mega się zaskoczyłam, bo to jest super ekstra książka, która porusza dużo ważnych tematów, taka jak na przykład dyskryminacja kobiet, ocenianie kobiet tylko po wyglądzie. Jestem w połowie i naprawdę jest mega. Czytam ją z zapartym tchem, bo też jest super napisana. Akcja jest taka dynamiczna, wszystko się dzieje bardzo szybko, ale jednocześnie nie ma się takiego poczucia, że to jest pospieszone. Naprawdę póki co dziesięć na dziesięć. Ti amo. Dobra, czas ogarnąć obiad. Myślę, że odgrzewanie makaronu i krojenie pomidora to jest idealny czas na rozwiązanie parę waszych życiowych dramatów, o które poprosiłam was na Insta. Hm, pierwsze pytanko. Mój sąsiad wierci, a ja muszę robić telekonferencję w pracy. Jak żyć? To jest pytanie, z którym ja się bardzo utożsamiam, ponieważ yy, też tutaj czasami mam kole, a ten sąsiad wierci, ten sąsiad wierci, a gdzieś tam biegają dzieci. Myślę, że można kulturalnie podejść do sąsiada i spytać, żeby trochę się przyciszył.
Przestań. <laughs> To jest dobre. Zepsuł mi się odkurzacz. Czy teraz muszę <laughs> zamówić kuriera z wirusem? Myślę, że spokojnie wytrzymasz te jakieś dwa trzy miesiące bez odkurzania. W końcu kto do nas przychodzi na kwarantannę? Zerwałam z chłopakiem po trzech latach. Chciałabym go odzyskać, ale sama nie wiem, co mam robić. Pomóż. Kochana i kochane. Ja naprawdę uważam, że tego kwiatu pół światu. Absolutnie nie ma co biegać za jednym facetem. Jak zerwaliście, to trudno i jego strata. Pa. Ja bym raczej się radziła skupić na jakimś samorozwoju, znaleźć jakieś fajne hobby, zrobić coś dla siebie, nie wiem, na przykład jakiś sport, można napisać książkę, możesz założyć kanał na YouTubie, naprawdę jest tyle opcji. Brak motywacji do ćwiczeń, zdrowego odżywiania, pracy. Czuję to, naprawdę to czuję. Ja w sumie motywuję się do ćwiczeń oglądając fitlaski na Instagramie, bo to jest taka mega motywacja, że naprawdę widzę, że tak chcę wyglądać. Do pracy z motywacją aż tak nie pomogę, bo ile do pisania książek, YouTube'a czy czegoś mam mnóstwo motywacji. No to zresztą różnie to bywa. Ja muszę na przykład jakoś nakarmić kota, myślę, że każdy znajdzie swoją motywację. Mój crush nie wie, że istnieje. Co zrobić? Zagadaj do niego! Naprawdę, ja uważam, że spokojnie możesz zagadać do swojego crusha. W ogóle to nie jest żaden koniec świata. Wiem, żebym była sama taka odważna, jak mówię. Ale naprawdę, przecież od razu nie prosisz go o rękę. Możesz po prostu zagadać, spytam co tam, zakolegować się i nic strasznego się nie wydarzy, naprawdę, uwierz mi. Jak macie być razem, to będziecie, jak nie, to w najgorszym przypadku uzyskasz kolegę. Straszne. Jak obchodzisz Wielkanoc, jesteś religijna? Tak, Wielkanoc no zazwyczaj obchodzę w szerszym gronie z rodziną. W tym roku w trochę mniejszym, no bo wirus wiadomo nie można, ale zawsze jest to rodzina, jakieś śniadanko wielkanocne, jedzenie, wszystkie te zwyczaje, święconki, no to tak. Dajcie znać, czy wy w ogóle macie jakieś specjalne um, tradycje na Wielkanoc, ponieważ wiem, że w różnych e, zakątkach Polski trochę inaczej się świętuje. Ile stron czy godzin dziennie poświęcasz na pisanie swoich książek? Różnie. Kiedyś było to więcej, kiedyś naprawdę um, jak tak siadałam rano, to tak cztery pięć y, stron dziennie. Teraz to będzie jedna, dwie, ponieważ już nie mam takiego mm, strasznego jakiegoś deadline'u, po prostu sobie piszę tak na luzie. Natomiast jeżeli chcecie napisać książkę um, w miarę szybko, to te cztery pięć stron dziennie to jest naprawdę dobre tempo. Wtedy tak pięć miesięcy będzie cała książka i to taka grubsza. Mój kot w ogóle nie bawi się zabawkami, które mu kupuję. W ogóle jest trochę dziwny. Masz jakieś porady? Porad w sumie to nie mam. Koty to koty, koty i tak robią co chcą. A mój kot, jego największym zainteresowaniem, jak widać, jest kuchnia. Mało jest o Tyle dobry, że i tak jest dość towarzyski, ale raczej powiedziałabym, że jak wasz kot taki nie jest, to zostawcie go w spokoju, on przyjdzie, kiedy będzie chciał. Taka natura kotów. Dobra, wygląda to już całkiem nieźle. Jemy i zaraz do was wracam, pewnie z moją motywacyjną tablicą.
In my brain. Ooh, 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 ooh. Oh, stuck in my
Dobra, zabieramy się za tablicę motywacyjną. Miałam mega frajdę wybierając jakieś stare zdjęcia, wybierając cytaty. E, zrobiłam je w Canvie, takie jakieś fajne, które gdzieś tam do mnie przemawiają. Zaraz was przez to wszystko przeprowadzę. To było dużo szy w tym zdaniu. Potnę wszystko do kwadratów, żeby był taki instagramowy vibe. Nie jestem najlepsza w wycinaniu, ale pi razy oko da radę. Nie są to idealne kwadraty, ale mam nadzieję, dadzą radę. Nikt tu z ekierką nie będzie chodził. Mamy smile. Mamy też takie coś motywacyjne. Zawieszę sobie Księcia Cieni, taką malutką pocketową wersję. Idealnie się tam zmieści w ramach takiej książkowej motywacji. Dostałam kiedyś coś takiego e, jako chyba prezent za Króla Kier i ma fajny, fajnie wygląda, więc też umieszczę. To dostałam od mojej przyjaciółki też jako właśnie prezent gratulujący Króla Kier, więc koniecznie. Mamy kilka polaroidów. Tu mam strony z dziennika z takimi dziennymi zadaniami, o których zawsze chciałabym pamiętać, które są bardzo fajne na właśnie pisanie i tworzenie. Bilet na jeden z pierwszych moich koncertów, w ogóle mój ulubiony, super wspomnienie, to było mega, więc leci. Tutaj pierwszy raz podpisuję książki. To było w Korei, chyba drugi raz jak byłam w Seulu. Patrzę sobie na widoczek, więc też inspiracja. Tu mamy taką koreańską kartkę motywacyjną, która mówi, że tylko dobre rzeczy się wydarzą. Ja w Wiedniu, ja na jednym z pierwszych, po prostu najwspanialszych spotkań z czytelnikami. Znowu Seul i jeszcze jeden, Everland. Wydaje mi się fajnie właśnie na takiej tablicy umieścić takie personalne rzeczy, jakieś wasze wspomnienia, bilety na koncerty, nawet jakieś super zdane testy, wasz indeks. Boże, ja też gdzieś mam tu swój indeks, ale nie chcę go umieszczać. Jakieś takie personalne rzeczy, które prywatnie przypominają wam o jakichś małych sukcesach i które was tak motywują. Jedziemy.
stuck in my brain. Stuck in my brain.
Yeah.
Kochani, i to tyle na dzisiaj. Niestety moje paczki z Empiku i moje lampy dalej się nie zjawiły, ale odwaliliśmy kawał dobrej roboty. Do zobaczenia w następnym vlogu. Zostawcie kciuki w górę, jeżeli wam się podobało. Jak jesteście tutaj nowi, to zasubskrybujcie, a co tam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!
Stuck in my brain, yeah.